Powiedzenie, że jest się rzemieślnikiem musicalu, moim zdaniem nie jest obraźliwe, dlatego że jest to bardzo swoisty gatunek, przy którym wykładają się tak zwani wielcy reżyserzy dramatyczni. Nie wiem, pewnie pana zaskoczę, ale ja na przykład bardzo dobrze pamiętam pańską choreografię w Majferce. Dla mnie to był właśnie taki top choreografii użytkowej, usługowej w stosunku do dzieła. Czy tutaj będzie podobnie?
Jak najbardziej. To na tym polega to, że określa się kogoś rzemieślnikiem w danej profesji, to jest dobre, no to jest wielki komplement. To, co robimy tutaj, to jest usługowe, usługowe wobec naszej publiczności i staramy się spełniać oczekiwania tej publiczności. Mamy odbiór, wiemy, jakie są wymagania, oczekiwania i miło nam, że jest to sympatycznie przyjmowane, czego dowodem jest pełna widownia.
Odstąpił pan młodym, na pewno Cyran jest młodym choreografem. Nie żałuje pan troszkę, że
Absolutnie nie. Joanna Semeńczuk i Michał Cyran to są osoby, z którymi współpracuję od lat. To jest bardzo dobra współpraca. A w tym spektaklu, ponieważ są dwie jakby przeciwstawne grupy, ta my nazywamy biała i ciemna, więc Asia robiła jednej grupy, a Michał robił choreografię dla drugiej grupy i to było moje założenie od samego początku, żeby te dwie choreografie wychodziły z innej ręki.
Hairspray to realizacja stałej ścieżki w teatrze muzycznym, czyli klasyczny amerykański musical rozgrywający się między 50. a 70. latami, prawda?
Tak.
To musi być w repertuarze po prostu tytuł z tego.
Ja się tak śmieję, bo dlaczego ten tytuł, on to trochę uzupełnia tę lukę, która była między ostatnimi tytułami, bo zrobiliśmy Grease, to były lata 50., Gorączka sobotniej nocy były 70., no brakowało tych 60. Jest to musical, klasyczny musical broadwayowski traktujący o tańcu. To jest, tam ta historyjka jest dosyć podobna, opierająca się na konkursie tańca i wszystkimi wydarzeniami, które się wokół tego dzieją.
To nie jest głupi musical, bo on się wpisuje w aktualne trendy zauważania osób, które są defaworyzowane ze względu na swoje pochodzenie, ze względu na swoją tuszę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, prawda?
Tak. Oczywiście to jest... Ten tytuł może sugerować właśnie coś głupiego, Lekkiego, takiego o niczym. No to nie jest o niczym. Ten problem segregacji rasowej jest tu bardzo silnie zaznaczony, ale też wszystkich innych wykluczeń. Poza tym relacji rodzinnych, patologii w rodzinie, stosunków matka-córka, to jest bardzo mocno, a też tych wszystkich spraw, które są związane z mechanizmami, które działają w show biznesie. To jest bardzo jaskrawie pokazywane i cieszę się, że obok, mam nadzieję, dobrej zabawy będzie też można może mieć refleksję na ten temat.
I proszę jeszcze powiedzieć, to dla nas ważne, dla osób, które starają się komentować, oceniać to, co widzą. Nie zawsze wiemy, co teatr, co reżyser mogli zrobić, jakie są zapisy licencyjne i tak dalej, i tak dalej. Jaka jest specyfika właśnie tego zakupu? I oczywiście za ile i dlaczego tak drogo?
<laughs> O tym nie będę mówił, o kwestiach finansowych. Umowa licencyjna zobowiązuje nas do wiernego przetłumaczenia libretta. Tam nie możemy nic dodawać, musimy się tego trzymać, a tak samo materiału muzycznego. To, co jest w nutach, to musimy wykonać i w taki sposób, jak jest zapisane. Jeśli chodzi o plastykę, reżyserię, choreografię, tutaj mamy wolną rękę. No i jest pewien problem, jeśli chodzi o grupę tą imigrancką, czy tą ciemną, ponieważ właściciele praw zakazali takiego radykalnego malowania. Więc
Żeby nie było cepeli.
uwolnili nas też od tego i w programie znajduje się list od nich do publiczności, w którym proszą o to, żeby zawiesić niewiarę, oni to tak <laughs> nazywają, i patrzeć na aktora, który gra rolę w grupie ciemnej, a jest Polakiem, jak na odtwórcę roli, który dostał zadanie, a nie etnicznie przypisanego do jakiejś tam grupy, ponieważ oni sobie zdają sprawę, że przekrój społeczeństwa polskiego nie jest taki jak w Stanach czy w Anglii, gdzie prawie że połowa społeczeństwa jest innego koloru skóry. I uznając to, że gdyby zabronili zagrania polskiemu aktorowi takiej roli, on może to zagrać, zaśpiewać i tego, no to sami zachowywaliby się jak rasiści.
Czyli był dodatkowy casting, pewnie niełatwy,
Tak, ale mimo tego udało nam się zaangażować dziesiątkę kolegów ciemnoskórych. Także tak, dobrze zaśpiewać i zagrać.
którzy potrafią tańczyć.
No wszystko to, co jest wymagane w musicalu.
Tańczy, śpiewa oraz deklamuje.
Oczywiście, a ich uzupełniamy naszymi kolegami, których karnacja jest zbliżona do tych naszych gości.
Zatem jesteśmy po lecie, więc się opalili.
A oczywiście.
Dziękuję bardzo, trzymamy kciuki.
Również i zapraszam do teatru.